Cześć, dzisiaj przedstawię Wam recepturę na bagietki na bazie nowego produktu. Jest to Fermdor Active. Jest w nim wiele aktywnych składników. Nie używamy drożdży, potrzebna nam jest tylko mąka, sól i woda. Zatem przystępuję do naważania składników. Będę potrzebował 2000 g mąka pszenna, już została wstępnie przygotowana, przesypuję do dzieży. Następnie sól 50 g i najważniejszy składnik, nasz bohater, Fermdor Active, 80 g. Przesypuję do dzieży i pozostała nam już tylko woda, 1300 g. Przechodzimy do mieszania. Na wolnych obrotach będziemy mieszać 5 minut, na szybkich 6 minut. Załączam maszynę. W międzyczasie przygotuję pojemnik do leżakowania. Użyję do tego środka Tarant, antyadhezyjny środek do blach i foremek. Sprawdzam temperaturę ciasta. Ciasto ma idealną temperaturę, jest to 26,2 Celsjusza, zatem spokojnie przekładam do odpoczynku. Ciasto jest elastyczne, jest mocno wymieszane, pozostaje na 45 minut. Czas leżakowania minął, 45 minut, zatem pozostaje mi teraz podzielić. Każdy kęs będzie ważył 360 gramów. Mam przygotowane już 9 kęsów, zatem przystępuję do wstępnego formowania. Robię to na dwa razy. Najpierw wstępnie wydłużam. 5 minut przerwy. Teraz czas na główne formowanie bagietek.
Bagietki uformowane. Pozostaje mi tylko je przełożyć do komory fermentacyjnej na około 90 minut. Parametry ostatecznej fermentacji naszych bagietek to czas 90 minut, temperatura 32 stopnie, wilgotność 75%. Przekładam bagietki do komory. Czas przygotować nasze bagietki do wypieczenia. Bagietki są już na stole. Czas na pierwszą czynność, czyli przekładam z kast na blachy wypiekowe. Bagietki są już przełożone, zatem teraz posypuję mąką żytnią, a na koniec będę je nacinał. Tak przygotowane bagietki są gotowe do wypieczenia. Zostało nam już tylko nacinanie. W naszym laboratorium bagietki wypiekamy. Czas to około 25 minut. Góra 230 stopni Celsjusza, dół 220 stopni Celsjusza, zaparowanie to 0,3 litra. Czas wybiegu dobiegł końca. Bagietki są gotowe do wyjęcia z pieca. Bagietki wyglądają wyśmienicie, mają odpowiedni kolor, są chrupiące, świetnie smakują. Polecam. Mariusz Sobiesiak.